Patryk Białas, dzień dobry. Gościem dzisiejszego podcastu Śląska Opinia o Klimacie jest Jakub Wiech, redaktor naczelny Energetyka24. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wybierasz się do rządu?
Nie. <laughs> To znaczy nic mi o tym nie wiadomo. Śledzę tylko to, co dzieje się na polskiej scenie politycznej po wyborach, bo wiemy, że ten rząd się zmieni i taka arytmetyka parlamentarna wskazuje na to, że będzie go tworzyć koalicja nazwana roboczo KOLT, w skład której wchodzi Koalicja Obywatelska, Lewica oraz Trzecia Droga i to właśnie te ugrupowania będą tworzyć nową polską ekipę rządzącą.
Skoro KOLT, no to może porozmawiajmy o tym, jakie pomysły, czy z jakimi pomysłami te partie szły do wyborów, a w związku z tym, czego możemy spodziewać się w najbliższym czasie w polityce klimatyczno-energetycznej.
Myślę, że takim priorytetowym problemem, przed którym stanie nowy rząd, to będzie bardzo bliskoterminowe wahanie, jeżeli chodzi o ceny energii w Polsce, bo kończy się etap mrożenia cen, to znaczy kończą się te ustawowe środki wprowadzone w ubiegłym roku, w tym roku na rzecz wyhamowania wzrostu cen energii. Nowy 2024 rok jawi się jako perspektywa, w której te ceny energii mogą gwałtownie rosnąć i w pierwszej kolejności trzeba zająć się tym, no bo to może istotnie pogorszyć nastroje społeczne. To oczywiście jest też wyzwanie nie tylko gospodarcze, też polityczne, więc sądzę, że nowy rząd będzie w pierwszej kolejności chciał w jakiś sposób powstrzymać rosnące ceny energii elektrycznej, ciepła czy też gazu. Jak to będzie zrobione, tego jeszcze nie wiadomo. Na razie rządzący dosyć skąpo gospodarowali szczegółami, jeżeli chodzi o takie pakiety pomocowe, ale można spodziewać się, że one będą przynajmniej w części polegały na przedłużeniu obecnie obowiązujących mechanizmów wsparcia lub na jakimś ich może urealnieniu czy dostosowaniu do pewnej nowej polityki, jeżeli chodzi o zarządzanie finansami publicznymi. Natomiast w kwestiach bardziej długoterminowych spodziewamy się, że rząd raczej przejmie te kluczowe, duże projekty infrastrukturalne, które zostały rozpoczęte za czasów Zjednoczonej Prawicy. Chodzi tutaj o projekt jądrowy, chodzi tutaj o projekt budowy morskich farm wiatrowych. To są dwa gigaprojekty, które bardzo mocno rzutują na transformację energetyczną kraju. I spodziewam się tutaj raczej ewolucji niż rewolucji, więc sądzę, że oba przedsięwzięcia zostaną zachowane. Jeżeli chodzi o projekt offshore, to tutaj raczej wątpliwości nie mam. Jeżeli chodzi o atom, to tutaj pojawiły się różne komentarze, różne sugestie, ale po wypowiedziach polityków koalicji sądzę, że raczej też projekt jądrowy zostanie utrzymany, zwłaszcza że mamy tutaj do czynienia z istotnym poparciem społecznym dla tego przedsięwzięcia. Natomiast pozostałe szczegóły, takie jak na przykład decentralizacja energetyki zapowiadana przez Koalicję Obywatelską, przez Trzecią Drogę, takie jak możliwości rozwoju systemu źródeł odnawialnych, które popierają wszystkie ugrupowania wchodzące w skład nowego rządu. No to są pewne kwestie, które będą wymagały doprecyzowania, będą wymagały szczegółów. Tak samo nie jest jeszcze jasny podział kompetencji, jeżeli chodzi o rząd w kwestii energetyki. Pojawiają się tutaj sugestie, że resortów z możliwościami działania na polu energetyki to będą trzy resorty. Będzie resort przemysłu skupiający kompetencje energetyczno-gospodarcze, będzie resort klimatu powołany po to, żeby dostosować Polskę przede wszystkim do pakietu Fit for 55 i będzie resort środowiska, już taki bardziej lokalny, skupiony na ochronie środowiska, zespolony z też kompetencjami rolniczymi, więc to ma być ta nowa struktura, ale oczywiście tutaj dużo się rzeczy może zmienić, bo rozmowy koalicyjne trwają i dopiero gdzieś tak w grudniu myślę, że zobaczymy, jak ten nowy rząd będzie wyglądał.
Skoro Śląska Opinia o klimacie, no to bardzo społecznie drażliwy temat, czyli górnictwo i udział węgla w miksie energetycznym i energetyka węglowa. Ale w ostatnim czasie również dużo mówi się o tej energetyce gazowej. Czy tutaj możemy spodziewać się jakiejś rewolucji, czy kontynuacji pewnej polityki, która dominowała przez ostatnie 8 lat?
Temat górnictwa węglowego jest tematem bardzo drażliwym, bo de facto wszystkie ugrupowania, które wchodzą teraz w skład tej koalicji, jaka się tworzy na naszych oczach, zapowiadały dosyć szybką dekarbonizację Polski, zapowiadały bardzo istotne działania na rzecz ograniczenia węgla w systemie energetycznym, ale z drugiej strony no też sugerowały, i mówię tutaj o Koalicji Obywatelskiej, że podpisana przez Prawo i Sprawiedliwość umowa społeczna z górnikami będzie respektowana i tam w tej umowie wydobycie węgla energetycznego, węgla kamiennego w Polsce i też wydobycie węgla brunatnego to jest coś, co jest utrzymane w perspektywie do roku 2049. To jest coś, co stoi w pewnej sprzeczności z takimi zapowiedziami gwałtownej dekarbonizacji kraju. Nie jest to może tak nie do pogodzenia, bo pewne manewry myślę, że dałyby pożądany przez obie strony skutek w tym zakresie, no ale wiemy, że działania na rzecz przyspieszenia transformacji energetycznej mogą szybko spotkać się z ostrą kontrą ze strony górniczych związkowców, tak jak to było chociażby w kwestii nowej strategii energetycznej PGE, która zakończyła się takim tumultem na linii rząd-górnicy i wszelkie bardziej dynamiczne kroki w tym zakresie mogą wywołać to samo. Tutaj to będzie bardzo ciekawe obserwować, jak nowy rząd będzie podchodził do górników. Ta atmosfera może na razie nie jest nerwowa, ale jest takie wyczekiwanie, sądzę, ze strony górniczych związkowców, jaka ta polityka górnicza nowej ekipy będzie. I to też jest takie, myślę, że ciekawe z tego punktu widzenia, że mamy przed sobą jeszcze cały czas istotny, taki napięty sezon wyborczy, bo w przyszłym roku mamy wybory samorządowe, mamy wybory do Parlamentu Europejskiego, niedługo mamy wybory prezydenckie i to są też wydarzenia, które mogą decydować bardzo mocno o sytuacji politycznej w Polsce. Zwłaszcza wybory samorządowe są teraz traktowane jako taka droga do możliwej przebudowy tej sytuacji. Tutaj chodzi oczywiście o możliwość wzięcia większej liczby miejsc w organach samorządu terytorialnego przez Prawo i Sprawiedliwość. Pojawiają się takie głosy, że to właśnie na wybory samorządowe będzie się kierunkować ugrupowanie Jarosława Kaczyńskiego. Z tego też względu wszelkie ruchy, które mogłyby zostać wykonane na tak drażliwych polach, jak na przykład górnictwo, polityka górnicza, będą obarczone tym ciężarem politycznym i to się powoli może zamienić w takie pole minowe, więc nie spodziewam się, żeby nowy rząd szedł bardzo na zwarcie z górnikami w ciągu tych najbliższych kilkunastu miesięcy.
Ja chciałem też zapytać, bo to trochę wybrzmiało w tej odpowiedzi, duże protesty czy duże negatywne komentarze pojawiły się szczególnie na Śląsku wokół pakietu Fit for 55 i pochodnych tej regulacji i strategii Europejskiego Zielonego Ładu. Czy tutaj spodziewasz się rewolucji czy ewolucji dotychczasowej polityki klimatyczno-energetycznej?
Tutaj raczej spodziewam się przyspieszenia i myślę, że dla wielu środowisk w Polsce może ono zostać odebrane jako rewolucyjne. Z tego względu, że jednym z takich kluczowych aspektów czy akcentów, które przedstawiały obecnie zwycięskie ugrupowania w trakcie kampanii wyborczej, była kwestia odblokowania środków z Krajowego Planu Odbudowy. I środki te są obwarowane szeregiem zastrzeżeń sformułowanych w tak zwane kamienie milowe. Duża część z nich dotyczy właśnie przeformatowania polskiej gospodarki w taką strukturę zgodną z założeniami unijnej polityki klimatycznej, założeniami pakietu Fit for 55. Słowem, chodzi tutaj o to, żeby Polska była dostosowana do tych nowych standardów, jakie wynikają z transformacji proklimatycznej Unii Europejskiej. I z tego punktu widzenia wychodząc, widzimy, że zmiany, jakie są zaszyte w kamieniach milowych, mogą być dla wielu grup społecznych w Polsce bardzo wyraźne, bardzo dotkliwe, a też tempo, jakie jest wymagane przy ich wprowadzaniu, tą dotkliwość i wyraźność może potęgować. Więc jeżeli chodzi o ten moment dostosowania się do Polski do standardów polityki klimatycznej Unii Europejskiej, myślę, że to jest coś, co może faktycznie wywołać duże kontrowersje, bo byliśmy przyzwyczajeni do retoryki, że Polityka europejska w zakresie klimatu sobie, a Polska sobie. Oczywiście to nie było do utrzymania w długiej perspektywie, natomiast rząd Zjednoczonej Prawicy tak właśnie kształtował swoją narrację. Oczywiście też zgadzał się na pewne uwarunkowania wynikające z tej polityki. Nie powiodło się też podważanie fundamentów unijnej machiny klimatycznej, takich jak system handlu emisjami, chociaż były podejmowane próby w tym zakresie, no ale wyborcy otrzymywali komunikat, że Polska niejako staje okoniem wobec unijnej polityki klimatycznej. Teraz to się najprawdopodobniej zmieni, bo od tego zależy skuteczność odblokowywania środków z KPO. Od tego też zależy skuteczność realizowania innych działań i ta polityka z punktu widzenia gospodarczego polegająca na zaadaptowaniu Polski do standardów klimatycznych Unii Europejskiej jest pożądana, ale komunikacyjnie, tak politycznie na tym poziomie wewnętrznym będzie to bardzo trudne. Tym też tłumaczę pomysł wyodrębnienia resortu klimatu, który ma się zająć właśnie tym. Ja sądzę, że to będzie bardziej resort komunikacji klimatycznej i swego rodzaju tworzenia takiej narracji dotyczącej problemów klimatu, który będzie też w takiej strefie zgniotu i osoba, której przypadnie ten stołek ministra klimatu, naprawdę będzie miała przed sobą ogromne wyzwanie i może narazić się na ogromny gniew społeczny.
Chciałem teraz zapytać o te niewymieniane dotychczas technologie energetyczne, bo tutaj też w przeszłości rząd Zjednoczonej Prawicy miał pewne pomysły dotyczące czy to bloków dwusetek, czy to elektrowni Ostrołęka C, czy to SMR-ów, czy to biogazu. Jak tutaj widzisz tę zmianę polityczną, która w Polsce wydarzyła się 15 października?
Tu jest cały wachlarz technologii i jeżeli chodzi na przykład o tę modernizację bloków dwusetek, ona może być dokonywana, bo wszystko wskazuje na to, że Polsce udało się wywalczyć przedłużenie wsparcia z rynku mocy do roku 2028. To jest zmiana wkomponowana w reformę rynku energii Unii Europejskiej, która jest teraz dopinana na poziomie Rady Unii Europejskiej. To zostało już przeforsowane. Niemcy i Francja osiągnęły kompromis, który blokował zmiany w tym zakresie. Teraz sprawa trafia do Parlamentu Europejskiego i tam ostatecznie to zostanie ukształtowane. Spodziewamy się jednak, że Polsce się uda utrzymać przedłużenie tego wsparcia o 3 lata i to jest dosyć istotna zmiana z punktu widzenia tempa, jakie musimy sobie narzucić i wyzwań, które przed nami stoją na gruncie tej transformacji energetycznej. Więc ten projekt może być kontynuowany. Oczywiście tym blokom się chyba nie uda w większości osiągnąć emisji zgodnej ze standardami nowego rynku mocy, czyli poniżej 550 gramów dwutlenku węgla na kilowatogodzinę, ale przedłużenie ich żywotności byłoby wskazane ze względu na utrzymanie tego zasobu mocy wytwórczych, które jest potrzebne do tworzenia bezpiecznej postawy systemowej. Idąc dalej, jeżeli chodzi na przykład o SMR-y, to jest projekt w tym momencie całkowicie uzależniony od tego, co się dzieje po drugiej stronie Atlantyku, w Ameryce Północnej, w Kanadzie i w USA, bo tam realizowane są pierwsze projekty, które mogą rzucić więcej światła na zarówno koszty, jak i czas przygotowania i budowy takich instalacji jak małe modułowe reaktory jądrowe. Sądzę, że zaangażowanie i nadzieje przemysłu związane z tym przedsięwzięciem oraz zaangażowanie też podmiotów niepaństwowych, takich jak na przykład Synthos w projekt SMR-ów, no jednak będzie przechylało szale na rzecz realizacji tego projektu i tutaj nie będzie jakiejś istotnej zmiany, zarzucenia rozwoju SMR-ów, raczej może nawet przyspieszenie, bo Koalicja Obywatelska zapowiedziała rozmowy z Unią Europejską na rzecz wkomponowania SMR-ów w nową politykę energetyczną Unii, więc tutaj raczej jestem optymistą. Warto też poruszyć sprawę wodoru, bo to jest coś, na co będzie szło bardzo dużo pieniędzy w ciągu najbliższych lat. Polska zaczęła się przygotowywać do tej rewolucji wodorowej, która na nas czeka. Myślę, że w ciągu najbliższej dekady tworzymy doliny wodorowe, szykujemy się do tego, żeby nowe moce, które będą powstawać w polskim systemie, były pożenione z możliwościami wytwarzania wodoru, tego zielonego wodoru bądź fioletowego wodoru, czyli przy użyciu energii ze źródeł odnawialnych albo jądrowych w procesie elektrolizy wody. Na to też jednak musimy poczekać, bo to jest mimo wszystko jednak pieśń pewnej przyszłości i najpierw muszą powstać te moce w czystych źródłach, które będą potem zasilać elektrolizery i w ten sposób produkować wodór. Natomiast też jeszcze warto wymienić technologię efektywności energetycznej, bo o nich się często zapomina w dyskusjach o transformacji, a to jest coś, co będzie nam bardzo potrzebne i w tej efektywności energetycznej, czy może z tej efektywności energetycznej bardzo łatwo potem przeskoczyć na elastyczność sieci, bo to są bardzo podobne, jeżeli chodzi o swój cel, mechanizmy i zarówno właśnie oszczędzanie energii, jak i też uelastycznienie popytu oraz podaży, to jest coś, co również będzie musiało zostać wdrożone w naszą transformację energetyczną, żebyśmy udźwignęli kształt tego nowego rynku energii, który się buduje w Unii Europejskiej. I to są, myślę, że też takie wyzwania innowacyjne stojące przed nowym rządem.
To jeszcze w obszarze technologii chciałem dopytać, czy rewolucja, czy ewolucja w obszarze energetyki wiatrowej na lądzie i podnoszonej w ostatnim czasie bardzo mocno przez posła Janusza Kowalskiego biogazowniach rolniczych. Czy tutaj możemy spodziewać się kontynuacji czy jakiejś rewolucji?
Jeżeli chodzi o kwestię energetyki wiatrowej na lądzie, to myślę, że czeka nas istotne poluzowanie rygorów ustawy odległościowej, bo to jest coś, co jest chyba konsensusem politycznym w ramach nowej ekipy i sądzę, że te uproszczenie czy poluzowanie, ono będzie wyglądało podobnie jak ta oryginalna koncepcja, która pojawiła się kilka miesięcy temu w obradach rządu jeszcze Zjednoczonej Prawicy, gdzie miało to zostać ten limit odległościowy dzielący zabudowania domowe od wiatraków miał zostać ograniczony do 500 metrów, ostatecznie skończyło się na 700 metrach. Myślę, że będzie nas czekał powrót do tej koncepcji 500 metrów. 500 metrów. Ale być może też będzie to związane z jakąś taką istotną przebudową tego prawa wiatrakowego. Może uprawnienia w tym zakresie zostaną całkowicie scedowane na samorządy, na lokalne wspólnoty energetyczne, może też zostanie uproszczona w ogóle procedura budowy takich turbin wiatrowych. To jeszcze zobaczymy. Tak samo biogazownie, biogaz, w ogóle biometan, to jest sektor, który myślę, że wymaga istotnego rozwoju w Polsce, bo mamy potencjał ku temu, on jest niewykorzystywany, a tymczasem patrząc na znaczenie tego tematu dla lokalnych społeczności rolniczych i fakt, że nowy rząd będzie współtworzony przez PSL, sądzę, że tutaj jest duża doza takich nadziei związanych właśnie z rozwojem segmentu biogazowego i te prace, które gdzieś tam zostały zapoczątkowane właśnie przez ministra Kowalskiego, myślę, że zostaną podjęte dalej i prowadzone w tym całym kierunku przez nowy rząd.
I na zakończenie chciałem zapytać o też taki wątek uspołecznienia polityki klimatyczno-energetycznej i dialogu społecznego, dlatego że wielokrotnie te środowiska pozarządowe przez ostatnie 8 lat podnosiły zastrzeżenia, że rząd, ówczesny rząd Zjednoczonej Prawicy, prowadził politykę siłową, politykę klimatyczno-energetyczną. Czy tutaj przewidujesz zmianę w podejściu i większą otwartość na głosy takich organizacji, na przykład jak Greenpeace?
Poniekąd tak, to znaczy sądzę, że te podmioty, te organizacje będą cieszyły się większym udziałem w takiej komunikacji z rządem. Natomiast też biorąc pod uwagę, powiedzmy, czynniki, które wpływają czy kształtują polską politykę energetyczno-klimatyczną, ja myślę, że tutaj dużo już zostało zadecydowane, że dużo z tych głównych mechanizmów wpływu na kształt polskiej polityki klimatyczno-energetycznej to już istnieje, już działa, tylko ich wpływ był po prostu stopowany. Teraz on zostanie odblokowany i będziemy patrzeć na przyspieszenie Na kilku polach tej polityki. I wśród tych czynników no, mamy przede wszystkim prawo Unii Europejskiej, które jest już ukształtowane, jest przyjęte. Mowa tutaj przede wszystkim o rygorach pakietu Fit for 55. To nas czeka i wdrażanie ich nas czeka i od tego raczej ucieczki nie ma. Tak samo jeżeli chodzi o politykę już dotyczącą sektora elektroenergetycznego, to tutaj poza jasnymi komunikatami ze strony Unii Europejskiej czeka nas też zmaganie się z problemami technicznymi, które tworzą coraz starsze bloki węglowe i tego też nie przeskoczymy. Nawet ta modernizacja bloków 200 MW, o której mówiliśmy jakiś moment temu, no to nie naprawi całego sektora węglowego, to będzie takie doraźne działanie punktowe, ale nie systemowe. I warto też <clears throat> przypomnieć, że pewne standardy horyzontowe, czasowe, jeżeli chodzi o transformację naszej energetyki, też już zostały przyjęte, bo mamy na przykład zatwierdzony plan wygaszania elektrowni Bełchatów, największej polskiej jednostki wytwórczej, odpowiadającej za około 20% naszej produkcji energii. To już jest zatwierdzone, to już jest przyjęte od pewnego czasu i nikt tutaj nie przewiduje żadnej zmiany, więc tak naprawdę to, co się teraz będzie działo, to takie zrzucenie kurtyny, która przykrywała tego słonia w pokoju. Tym słoniem jest oczywiście potrzeba dynamicznej transformacji energetycznej Polski, ale o tym się dużo nie mówiło, to niestety nie było poprawnie komunikowane. Tak jak wspomniałem wcześniej, ta komunikacja rządu z wyborcami, ze społeczeństwem polegała głównie na tworzeniu iluzji, że nas to nie dotyczy, że jest to gdzieś poza Polską jako problem, jako wyzwanie, albo że będziemy to jakoś blokować. No nie będziemy, my musimy to wdrożyć i sądzę, że takim jednym z naczelnych problemów komunikacyjnych przy którym stanie ten rząd, to będzie potrzeba zakomunikowania obywatelom, że no tak, polityka klimatyczna Unii Europejskiej też nas dotyczy i będziemy ją wdrażać. Niestety bardzo szybko, bardzo dynamicznie, gwałtownie wręcz w niektórych segmentach, bo zaniechaliśmy tego przez ostatnie lata, nie tylko lata rządów Zjednoczonej Prawicy, ale w ogóle przez ostatnie 20 lat od wejścia do Unii Europejskiej i teraz musimy te zaległości nadrobić.
Skoro rozpoczęliśmy naszą rozmowę od plotek, to na koniec również poproszę Ciebie o to, kto będzie ministrem przemysłu, kto będzie ministrem klimatu, kto będzie ministrem środowiska w nowym rządzie.
Jeżeli chodzi o ministra do spraw przemysłu, czy ministra, który ma stanąć na czele tego resortu, mającego zostać ulokowanym w Katowicach, to jest jeszcze kwestia otwarta, bo roszczą sobie do tego prawa zarówno Koalicja Obywatelska, jak i Polska 2050. Pojawia się tutaj nazwisko jednej z wykładowczyń Politechniki Śląskiej, prawniczki, która zajmowała się tematami energetycznymi, no ale też są wysuwane inne kandydatury. Sam Szymon Hołownia pojawia się jako jeden z pretendentów do tego resortu, z tego względu, że on widział taką koncepcję łączenia stanowiska wicepremiera z ministrem do spraw transformacji energetycznej, więc być może tak to zostanie ukształtowane. Co do Ministerstwa Klimatu, tutaj pojawia się kandydatura Urszuli Zielińskiej, ale ze względu na to, że ten resort najprawdopodobniej będzie też czuwał nad relacjami zewnętrznymi Polski na polu transformacji klimatycznej, czyli relacjami z ONZ, z Unią Europejską, z innymi agendami, chociażby takimi być może jak Euratom. No tutaj też Polska 2050 sobie rości pewne prawa, bo wiemy, że to ugrupowanie chciałoby wejść w struktury dyplomacji, chciałoby mieć swojego szefa MSZ. Jeżeli chodzi o resort środowiska, czyli jeszcze kolejny resort wydzielony z obecnego Ministerstwa Klimatu i Środowiska, to tam z kolei swojego człowieka chciałaby ulokować Polskie Stronnictwo Ludowe. Tutaj się mówi o pani Urszuli Pasławskiej jako kandydatce do objęcia tego urzędu. Pojawia się jeszcze temat specjalnych pełnomocników, którzy mieliby czuwać nad energetyką. Prawdopodobnie zostanie zachowany Urząd Pełnomocnika do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Też jest otwarta kwestia, kto miałby nim być. I pojawia się jeszcze Urząd Pełnomocnika do spraw mieszkalnictwa, co też ma związek z energetyką. Tutaj to byłaby domena lewicy, bo mieszkalnictwo, zasób mieszkaniowy będzie podlegał bardzo istotnej przebudowie w związku z pakietem Fit for 55, więc tutaj te kompetencje energetyczne byłyby też istotne, jeżeli chodzi o ten właśnie urząd. No ale to też jest otwarta koncepcja. Wiadomo, że te rozmowy koalicyjne mogą przybrać taki lub inny kierunek. Jeszcze jesteśmy daleko, myślę, od ich zakończenia, chociaż może takie generalne rozdziały już są dokonywane, ale ostateczna struktura rządu będzie znana dopiero za jakiś czas.
Bardzo dziękuję za tę dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem był Jakub Wiech, redaktor naczelny portalu Energetyka24. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.